To sprawa dużego kalibru, ale jednocześnie bardzo delikatna. Jak skutecznie odstraszyć zbrodniczą Rosję, budować silne sojusze w regionie i jednocześnie zapewnić bezpieczeństwo Polakom? Prezydent Karol Nawrocki podejmuje trudny, ale ważny dla każdego z nas temat i proponuje, by rozpocząć rozmowy o własnej broni nuklearnej.
Droga do polskiego projektu, do polskiego potencjału jądrowego, oczywiście z szacunkiem do wszystkich regulacji międzynarodowych, jest drogą, w którą powinniśmy iść. No,
Ale jest ten traktat o nieproliferacji. Czy Amerykanie nam pozwolą na to, żeby rozpocząć pracę?
tego nie wiem, ale trzeba działać w tym kierunku, abyśmy mogli rozpocząć pracę. Jesteśmy państwem tuż przy granicy konfliktu zbrojnego. Wiadomo, jaki jest stosunek Federacji Rosyjskiej, agresywnej, imperialnej do Polski.
No i pytanie, czy to już jest ten moment, by takie inicjatywy podejmować?
To jest bardzo ważna inicjatywa. Polska powinna zgłaszać aspiracje do tego, żeby posiadać w jakimś sensie ten parasol ochronny atomowy. Pytanie, czy własny, czy dzielony z Amerykanami, ponieważ jest coś takiego jak program nuclear sharing. Od lat Polska o to zabiega i jeżeli inne państwa mogą w tym programie uczestniczyć, a Polska jest położona w geostrategicznie bardzo ważnym miejscu, to oczywistym jest, że Polska takie ambicje powinna zgłaszać, więc jak najbardziej bardzo dobra inicjatywa prezydenta Nawrockiego, żeby coś takiego podnosić. Zwłaszcza, że to zostało przedrukowane w prasie i w mediach na całym świecie.
Otóż to agencja Bloomberg cytuje prezydenta Nawrockiego.
Prezydent uważa, że Polska powinna polegać na własnym systemie nuklearnym.
Rosja prowadzi przecież otwarcie imperialną politykę. W swoich planach strategicznych ma stosunkowo niski próg użycia de facto broni atomowej i wykorzystuje strach jako narzędzie nacisku. Dlatego Polska położona tak, a nie inaczej i geograficznie, i geopolitycznie powinna dążyć do posiadania takiego potencjału, który także będzie odstraszał.
Rosyjskie media, których nie będziemy tu cytować, piszą o konfrontacyjnym tonie prezydenta Nawrockiego. Amerykańskie Politico zauważa, że to pomysł, który wpisuje się w rosnącą tendencję państw europejskich do wzmacniania własnego potencjału obronnego.
Słowa Nawrockiego pojawiły się w kontekście narastającej debaty w kilku krajach europejskich na temat opracowania własnej broni jądrowej w świetle rosnących zagrożeń ze strony Moskwy i erozji zaufania do USA.
Potencjał nuklearny, jeśli jakiś kraj ma, to wiadomym jest, że jest zupełnie inna jego pozycja na arenie międzynarodowej i inny zupełnie status bezpieczeństwa. Więc zapowiedź, czy też myśl, którą rzucił prezydent Nawrocki w kontekście naszych Naszego położenia geopolitycznego, zagrożeń idących ze wschodu, także naszych relacji ze światem zachodu, tym z Niemcami, to jest rzecz niesamowicie istotna. Oczywiście to jest wszystko uwarunkowane również tymi relacjami ze Stanami Zjednoczonymi. Tym niemniej pamiętajmy, że w tej części Europy kraj słaby nie przetrwa.
O własnym parasolu nuklearnym we współpracy z Francją oficjalnie informował kanclerz Niemiec Friedrich Merz podczas niedawnej konferencji bezpieczeństwa w Monachium.
Ich habe mit dem französischen Präsidenten Emmanuel Macron erste Gespräche über europäische nukleare Abschreckung.
Rozpocząłem rozmowy z prezydentem Emmanuelem Macronem na temat europejskiego nuklearnego systemu odstraszania i żeby to było jasne, chcemy to zrobić w poszanowaniu prawa.
Dla Polski droga do tego jest jeszcze bardzo daleka i wymaga zgody właściwie wszystkich stron sceny politycznej.
Posiadanie broni atomowej w obecnej sytuacji jest znakomitym elementem odstraszania, natomiast to jest sprawa niezwykle ważka, niezwykle delikatna. Trzeba o niej rozmawiać w sposób bardzo wyważony. Po pierwsze dlatego, żeby nie wylać dziecko z kąpielą i żeby konsekwencje międzynarodowe nie były dla nas zbyt poważne, a po drugie trzeba mieć świadomość, że nie mamy odpowiedniego potencjału przemysłowego i naukowego na chwilę obecną. Nie tylko jeżeli chodzi o samo wyprodukowanie tego rodzaju broni, ale w pierwszej kolejności jeżeli chodzi o nośniki, efektory. Nie mamy odpowiednich, mówiąc wprost, rakiet, które by były w stanie przenieść ten system, tą broń na odpowiednią odległość.
Pierwszym krokiem mogłoby być dla nas tak zwane nuclear sharing, czyli przetrzymywanie na własnym terenie elementów broni nuklearnej Ameryki.
Sojuszniczy program pomocy, współpracy w zakresie przenoszenia i użycia broni nuklearnej zakłada udostępnienie przez Stany Zjednoczone niewielkiej partii uzbrojenia atomowego, około 100 bomb nuklearnych B-61 wybranym państwom Sojuszu Północnoatlantyckiego. W chwili obecnej w programie uczestniczą Włochy, Belgia, Holandia, Turcja oraz Niemcy.
Szansą dla Polski są bardzo dobre kontakty z Waszyngtonem, które mamy dzięki prezydentowi Nawrockiemu.
Dla mnie zbudowanie bezpieczeństwa Polski, nawet w oparciu o potencjał jądrowy, atomowy, jest kierunkiem, który popieram.
By tak się stało, potrzeba jeszcze zacieśnić relacje z Ameryką, która jest naszym największym sojusznikiem w kwestii bezpieczeństwa.